Oto jak zwiększyć Twoje skupienie w mniej niż 90 sekund.
Numer 1. Określ jasny cel. Brak jasnego celu to główny powód, dlaczego spędzasz godziny przed biurkiem, robiąc coś, ale nie robiąc postępów. Aby określić jasny cel, wyznacz jeden konkretny cel, nad którym chcesz pracować lub uczyć się. Następnie rozbij go na mniejsze podzadania, aby wiedzieć konkretnie, co masz zrobić krok po kroku. Numer 2. Usuń rozproszenia. Badania pokazują, że każde najmniejsze rozproszenie kosztuje Cię 20 minut przywracania tej koncentracji. Aby temu zapobiec, wyłącz powiadomienia i połóż telefon w niewidocznym miejscu na pewien czas. Szybko posprzątaj miejsce, w którym pracujesz. Powiadom bliskie osoby, z którymi mieszkasz, aby Ci nie przeszkadzały w konkretnych godzinach. Zablokuj rozpraszające strony. Ja do tego korzystam z rozszerzenia o nazwie Website Blocker. Trzymaj notatki na nagłe pomysły, aby w razie czego móc je zapisać i powrócić do pracy. Numer 3. Korzystaj z timerów. Ustaw timer na 60 do 90 minut, aby pracować nad zadaniem, które sobie wyznaczyłeś. Ponieważ jest udowodnione, że aby wejść w stan przepływu, potrzebujesz minimum 30 minut wytężonej pracy. Trenuj swoje skupienie. Skupienie to umiejętność jak każda inna i tak samo możesz ją wytrenować, tak samo jak każdą inną umiejętność. W tym może Ci pomóc takie rzeczy jak na przykład 10-minutowa medytacja, celowe skupienie wzroku na obiekcie przez jedną minutę przed przystąpieniem do pracy, progresywne zwiększanie czasu, przez jaki pracujesz, uczysz się, choćby nawet o 5 minut. Wszystkie te rzeczy poprawią Twoją zdolność, aby wejść i utrzymać to głębokie skupienie. Ale co jeżeli chcesz utrzymać to skupienie na dłużej albo nawet na stałe? Aby się o tym dowiedzieć, kliknij ten film, aby wydłużyć Twój czas skupienia do 8 godzin głębokiej pracy.